What the hell? Ja, ja, jak ja pamiętam, jak ja na to patrzyłem, to kurna były klocki. To teraz nie wygląda jak Roblox, tylko kuźwa jak jakiś game, e, osobna indie gierka. Co jest? The Mimic, widzowie. Kurczę, za, z Admirosem gramy.
The Mimic.
Teraz zauważyłem, że niedawno dostało to niby update'a i wygląda lepiej niż wyglądało, jak patrzyłem, więc stwierdziłem, że sobie pogramy. E, mam ładowanie. Widzisz tą postać?
Tak, widzę.
Kontrol. Ostrzeżenie, gra zawiera migo, migo, migające światła i strachy.
O!
A jesteśmy zwykłymi Roblox postaciami, czemu?
Siema. <laughs> What?
Why? Słabo, no dobra, Roblox postaci.
Siema. Wiesz co, wydaje mi się, że La Quinta Aztec.
La Quinta Aztec.
What the hell is this?
Mnie zastanawia, czemu jesteśmy tymi zwykłymi postaciami.
This is weird. Wydaje mi się, że ten tryb... Nie, to jest dziwne. C? A nie ma nic pod C. Hmm. Czyli musimy to obejść gdzieś naokoło?
Probably, probably. Nie jestem pewien, ale widzi- jak widziałem początek tej gry, to się tak samo zaczynało.
No właśnie, więc to trochę podejrzane, że... Ale na pewno przeczytałeś, że był upgraded.
Ta. Y, te drzwi wydają się zamknięte, może powinienem użyć tylnych drzwi.
Że... O. Czyli musimy iść naokoło gdzieś.
Czemu my jesteśmy zwykłymi Roblox postaciami?
Przybyliśmy...
Why?
<laughs> Jaki rage! Chłop ma rage'a.
Why? Chcę być sobą!
O, otwarte.
Kurwa. Otwarte. Stało się tutaj dziwnego.
Coś się tu dziwnego.
Chyba powinienem sprawdzić siłownię.
Chyba powinienem sprawdzić siłownię.
Okej. To twoje miejsce, Admirosie.
O.
Eee, muszę się dostać na drugą stronę siłowni.
Ty grałeś w to kiedyś?
Okej. Nie, ale widziałem. Czy powinienem sp- sprawdzić basen?
O! No to nice, jak nie grałeś. Ja myślałem, że grałeś i gramy teraz w Re-Updated.
No, no nie, a ty jak grałeś ostatnio, no to było, było inaczej?
To nic się nie zmieniło aktualnie. <laughs> Nie. Przynajmniej tak to wygląda, że nic się nie... Chociaż może jakiś taki...
Otwórz.
Na przykład tego mechu nie pamiętam.
Klucz jest potrzebny.
Klucz?
Ta, a znaczy jak, jak chodziłeś, to kamera się tak nie przechylała, nie?
Oh my god. Wydaje mi się, że nie. Było bardziej sztywnie, ale pewności nie mam, bo to było pół roku temu i totalnie nic z tego nie pamiętam. Nawet nie wiem, co tutaj goni. Krew!
O!
Znaczy ketchup się rozlał komuś.
Ke kepucz, kepucz.
Kepucz.
Idziemy za kepuczem.
O, to jest basen.
O, basen, można sprawdzić basen.
Look at that!
Było...
Ha!
Było napisane, że można sprawdzić basen, ale nie można wejść do basenu. Okej.
Mm. O, koło ratunkowe do pływania. W sensie do pływania koło.
Fajnie. Kolejny, kolejny kepucz.
I notatka. A, ale nie da się jej zobaczyć.
Pachnie tu. <laughs> Pachnie tu.
Pachnie tu.
Pachnie tu, kozacko.
<laughs> Nie! Ja się skapnąłem, o co chodzi.
<laughs>
Cherry blossom bloom upon the arrival on the... Chiński domek, chiński domek, William.
Hmm.
To jest e, jakoś po japońsku nosiły nazwę te te e, krzaczki, kurde.
E, nie wiem, ale mamy kota na biurku, zdjęcie, więc jest fajnie.
Chyba to jest kaligraf? Nie, to kaligrafia to jest co innego. Hono za mną, Admirosie, idziemy.
Um, idę, idę.
Cho chodź, Roblox Man, idziemy.
Gdzie?
O!
O!
Znalazłem klucz, teraz mogę otworzyć tamte drzwi. Okej.
Mhm. Czyli na razie jest takie, idziemy tu, przynieś klucz i teraz yy, dostań klucz od Huggy Wuggy.
O, tędy nie przejdziemy.
Sorry, musiałem.
Wiesz co, ja tak myślę, że, my, że nie mamy skinów przez to, że gramy na prywatnym serwerze.
Przez basen. Myślisz?
Ta.
No ja też wtedy grałem i miałem skiny.
No to nie wiem.
Aqua...
Aquatyiu La Quanta.
Nie wiem.
Okej. Roblox Man biegnie.
Buu!
Biegnę.
<laughs>
Otworzyć drzwi.
Chciałem cię zjumpscarować, ale mi nie wyszło.
Ale, ale ci nie wyszło.
Otwieraj drzwi na siłownię, lecimy.
Podobają mi się dźwięki tego, ty, ten, tych kroków i to bujanie się teraz, takie typowe.
Tup, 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 tup.
Dobra, drzwi są otwarte. U.
O, zobacz jakie drzewo.
E, przez chwilę myślałem, że to ma brak tekstury, <laughs> że jest takie różowe jak w Garry's Modzie. Co to za drzewo jest wiśniowe?
Ja bym nie podchodził do niego.
E, jak drzewo sakura wyrosło pośrodku niczego? O! I to jest to coś...
What the hell?
<laughs> Twoja, po, twoja postać wygląda, jakby się niczym nie przejmowała.
O, ale to jest długie.
Taki ma wyraz twarzy dosłownie. <laughs> Piękny, że kuźwa gramy klockami w horror na horror mapce. U.
Mm, kibelek.
She likes to mimic them. Be cautious, don't let yourself be des descend. Turn back. Kurczę, zasłaniasz mi. Turn back now before it's too late, Leon.
Okej. Tak więc wracamy?
No, to był tylko kibel.
No w sumie.
Dostępny do otwarcia. A tu?
O!
A...
Szafki szkolne.
Co? Czemu się tak...
Idź pierwszy.
Co to było?
To zakłócenia w telewizorze chyba.
Tak, zakłócenia w telewizorze. Ty coś, ty coś wiesz, ale nie chcesz mi powiedzieć.
Nie, ja nie wiem, ale wiem, że tutaj coś wyskakiwało, ale nie wiem w którym momencie, bo to było pół roku temu.
Tak, tak.
Ja już nic nie pamiętam.
Mhm, mhm.
A jako już ty nagrywasz, to lepiej, żebyś ty wyłapał na web jumpscare'a niż ja.
O, kluczyk.
Niż ja. O!
O!
Oj, oj, oj.
Teraz oceń, czy ona o wiele inaczej wygląda niż wtedy?
Hello. Czekaj, przybli- muszę się przyjrzeć jej z bliska. Um, nie wiem, jak wyglądała kiedyś, <laughs> nie pamiętam. Może ją zupgrade'owali.
Możliwe, ale naszych postaci nie zupgrade'owali.
Witam wszystkich szanownych zebranych na lekcji muzyki. Dzisiaj nauczymy się...
Muzyki, sorry, nie mogę, nie mogę podnieść tego instrumentu.
Proszę usiąść!
Nie mogę podnieść in tego instrumentu.
Proszę usiąść.
Ktoś mi go przykleił do schodów. Eee, Okej, okay, jakaś historia, idziemy.
What? No to jest może ważna historia, ostrzegająca nas, żeby tu nie schodzić.
Ty tam ważna, chodź.
Idziemy.
Okej.
Okej, nie podoba mi się to.
What the... Co to jest za... To jest, co to jest? Tunel drzewa? What?
Tunel drzewny i tam ona, i tam jest ona na końcu.
Ej, jaki Gaussian blur! Podoba mi się to.
No. No. Tego pół roku temu nie miałeś.
Gaussian blur. Ej, nie wiem, nie pamiętam.
Ej, patrz, nawet są refleksje. Widzisz, że moja postać się odbija w podłodze?
To są R T X-y.
No kurna, R T X. Siema prze...
Ty, uważaj! To jest...
Myślę, że ona się zbliża.
Nie, ona ma jakieś problemy.
Ona inaczej chyba wygląda, jeżeli się nie mylę.
Nie wiem, jak dostanę jumpscare, to co cenię.
<laughs> Za mną trzyma chłop.
O! No idę za tobą, bo ty za tobą jest bezpieczniej. Ale na pewno nie było robloxowych ludzików, jak grałem.
Ty wyglądasz straszniej niż ta pani w bieli.
Otwieram. Zapraszam.
Uuu.
What? Czemu teraz jesteśmy nagle w chińskim miasteczku?
I don't know.
Chiński ghost town. O! Nie wiem czemu, ale bardzo mi się podoba to, co widzę na tym obrazku.
To jest Hello Kitty.
No nie, jakoś tak... Ghost Town, zobacz na tą mgłę.
Mm.
Mm.
Sympatyczna uliczka. Wiesz, takie uliczki wydają mi się sympatyczne, jak dużo ludzi między nimi przechodzi.
Ja dzisiaj o czwartej rano jechałem rowerem przez Łódź właśnie, też było podobnie.
I jak było?
No było scary trochę.
Ja, a? Może jakiś demon cię śledził. Skądś kojarzę tą nutkę?
E, prawdopodobnie z jakiegoś filmu.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Nie, to nie jest tu, tu, tu.
O!
O! To niezłe tu, tu, tu.
Okej, tego, te, tego się kuźwa nie spodziewałem. <laughs> Niezłe tu, tu, tu.
Ja też nie. Tu, tu, tu.
Dokładnie. Niezłe tu, tu, tu. Najpierw, najpierw zobaczyłbym te liście bez tekstura, nie mogę.
Ale drzewa bardzo ładnie wyglądają tutaj.
Niestety.
Mm.
To wygląda jak brak tekstur w Garry's Modzie, dosłownie.
Nie! One taki kolor mają, taki ładny.
Tak. Jasne.
No.
Uuu.
To miejsce jest dość dziwne, powiem ci szczerze.
Interakcja. Find the key. Z- znajdź klucz do ukrytych drzwi.
Klucz do drzwi. Um,
Nie podoba mi się to.
wiesz co? To jest chyba jakiś labirynt.
Ty powinieneś to pamiętać, nie? Kurde, grałeś w to, kurwa.
Nie wiem. No pół roku temu nic nie pamiętam.
Dobra, widzę kepucz.
Pamiętam, że to był labirynt.
O, znalazłem klucz. Klucz trzeci.
Być.
Tylko po co mi klucz?
Klucz trzy. Klucz trzeci jest potrzebny do trzecich drzwi prawdopodobnie.
Znalazłem klucz. Słyszę blisko.
Myślisz, że ona może nas jumpscare'ować? W sensie, że to nie jest tak...
Probably tak, skoro sobie lata randomowo po okolicy.
Może ona jest duchem tylko.
Nie no, taki labirynt ze śpiewającym czymś w środku, jedynie kojarzy mi się, że nas coś będzie gonić w tym labiryncie, nie?
Ehm. Hmm. Powiem ci, że się rozdzieliliśmy trochę.
Eee, nie łaziłeś za mną?
Nie, poszedłem w innym kierunku, tak se randomowo.
God damn it.
O! O!
Obraz widzę.
O tak!
O, ojeje, okej. I see her.
Yy, wróciłem się na początek.
Jak ona dziwnie chodzi, co jest?
Nie wiem, czy, dobry, czy dobrym pomysłem jest Się więziłem.
O, Focz, kiwka! Dobra, jednak nie kiwka. I'm dead.
Kiwka?
No chciałem jej zrobić kiwkę i nie żyję. Ała! Dobra, zrespiłem, zrespiłem się przed labiryntem.
Niedobrze. A masz klucze, czy straciłeś?
Nie, straciłem ten klucz.
O kurde. No ja mam ten klucz trzy. Tylko nie wiem, gdzie go użyć. Może na końcu.
Gdzieś na końcu powinny być drzwi.
Ty. Yy, zapraszam, otworzyłem drzwi na końcu.
Gdzie?
Mogę w nie wejść, czy poczekać na ciebie?
Czekaj na mnie.
Dobra, stoję w drzwiach. Jeżeli mnie znajdzie, to, to bye bye.
Jak jest gdzieś coś charakterystycznego, ko koło czego przełaziłeś?
Yy, ściany. I starałem się iść po prostu przed siebie.
O, cześć, co tam? <laughs> Siema, co tam?
Siema. No właśnie, to tutaj. Zapraszam. Du, du, du.
Okej, gdzieś dalej przeszliśmy.
O, wow.
Um.
A? O.
O!
Wow!
O! O!
Ale się zrobiło...
I nagle nie masz tekstur u mnie, nie że coś.
Przez chwilę... Yy... Wróciłeś!
O, ja wróciłem, ale ty u mnie tekstur nie <laughs> masz.
Eee, proszę!
Jesteś, jesteś pustym ludzikiem.
Eee, eee.
<laughs> Może Roblox ma jakieś problemy, dlatego.
Wróć! Wróć mnie!
No powiem, że nie wygląda to źle. Chociaż tamten labirynt, no... No... Powiedziałbym, że potrzebowałby trochę remake'u.
No to nie wiem, jak zrobili remake, to powinien dobrze wyglądać.
No... Powinien. Postać się chyba tylko zmieniła. Jak mnie złapała w ogóle, stipouzowała przede mną, zanim mnie złapała, tak.
Co? Aha.
<laughs> Dosłownie. O, coś tu...
Coś tu jest.
Co to jest? Kto to jest?
Gra sobie.
To jest ona?
Nie wiem, chyba tak.
O Jezu, ale to jest głośne!
A! Jest! Randomowy jumpscare P N G?
Ta.
Ale... Z rolnikiem.
Porozmawiać z rolnikiem.
Where's rolnik?
I don't know.
Gdzie się podział rolnik?
Ale to jest... Ale tu jest dużo siana! Yy, zboża!
To jest chyba ryż.
O, mam, ro mam rolnika.
Nie. Tak? To pogadaj z nim.
Ta. Czekam na ciebie. Może się znajdziesz?
Siema, biegnę.
Siema. Czy jesteś straszny, jak ten, ten defaultowy skin.
No nic nie poradzę. Taki już się urodziłem w Robloxie.
E, nie widziałem cię wcześniej. Nie wiem, jak długo jeszcze będę mógł tu zostać. Prawdopodobnie już nas obserwuje.
O, o, kto nas obserwuje? Ona?
Jeżeli widziałeś kobietę grającą na bitwie? Chyba chodzi mu o to, co, o ten instrument. To już to jest już za późno.
<laughs>
Okej. Czy jest już za późno? Zajebiście.
Ale musimy wejść do jaskini z tego co widzę.
Eee, no dobra.
Explore jaskinię, poszukaj drzwi.
Przeszukaj jaski... Prze... E, ekspszu... Ekspszukaj tam było.
What?
Ej, te figury mi się nie podobają.
Figury. Zaraz któraś ożyje pewnie, znając życie.
Eee, to nie... Te figury nie wyglądają...
Wow, to jako creepy.
One nie wyglądają robloxowo.
No nie, nie, ewidentnie nie.
O! O! Weź, weź to ode mnie!
Uspokoiła się.
Jesus!
A! Boże, zderzyłem się z kolejną jakąś.
Czyli... Czyli nie, niektóre z nich ożywają i nas gonią.
Dawaj szybko, chodźmy stąd.
Uważaj.
Mi nie podoba mi się to miejsce.
Dobra.
Totalnie mi się to nie podoba.
Rush, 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 rush B, rush B.
Lecimy! O, żyje!
O, za mną, za mną.
What? O, a one tylko na chwilę tak straszą.
O. Okej. Nie, dobra, regeneruję staminę i biegnę dalej.
Muzyka się aktywowała.
Nie, te, nie podoba mi się to. To jest zbyt wysoka.
What?
Widzisz to?
Ze trzy razy taka. Nie no, może nie trzy.
Nie podoba mi się to.
Siema. <laughs> Ale jest tylko posągiem na szczęście. Nic nam nie zrobi.
Któraś się zaraz, kuźwa, ożywi. Takie mam wrażenie.
Co jest to z, to z ręka? What?
O, sympatycznie.
Ogromna ręka, ale to nie wiadomo.
Czuję się, jakbym łaził pośród... Kojarzysz może Doktora Who?
Eee, nie.
Nie kojarzysz Doktora Who? A kojarzysz, a kojarzysz płaczące anioły?
Nie. O! Nie!
Eee, to są takie anioły, podobne jak do tych, mniej więcej. Jak się na nie nie patrzysz, no to działają jak S C P jeden siedem trzy.
O!
Okej.
Widzisz to w oknie?
Ja widzę to w oknie.
Ona tam jest.
Widzę ją w oknie. Ale idziemy do tego domu. Siema, co tam robisz?
Nie!
Robisz domówkę? Z chęcią przyjmę, przyjdę.
O, zniknęła.
I zniknęła. O, jest nieśmiała.
Ja nigdy nie patrzę w okna, jak idę nocą.
Eee, ciemno.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale okno to jest portal i możesz zobaczyć ducha.
Chyba lustro to jest portal. Masz, miałeś na myśli.
Okno też. Okno też. O.
To jest jakieś zejście do jaskini.
E.
Wygląda na to, że na dole jest jedyne miejsce, do którego mogę się udać.
Na dole?
Ta, czyli tutaj.
Łóżka do spania.
Łóż, łóżka do spania.
Ale ubogie, uboga chata. Zero mebli, tylko łóżka.
No co? No a przynajmniej mają dach nad głową.
No w sumie.
Chodź, czekam na ciebie na dole.
Ech. Dobra, idę. Moje kloce się ciężko ruszają. Uuu.
Idziemy.
Co to jest?
To jest znowu chyba labirynt, takie mam wrażenie.
Jaskinia pod chatą? What? Nie, nie wygląda jak labirynt. Wygląda jak zwykła, zwyczajna jaskinia. Z drzwiami na końcu.
Dziwna taka, <laughs> właśnie taka dziwna ta jaskinia. Nie mogę ich otworzyć. O, jednak tutaj musieliśmy wejść.
O.
Ucieczka z hotelu.
O, wow!
A, o.
Szybko poszło. To już nie jesteśmy.
Jak te drzwi doprowadzić? To wygląda trochę jak backrooms. Mam feel backroomsów, że przechodzimy z jakiegoś miejsca do innego. O!
No! What the fuck?
Okej, to, to mnie wzięło z zaskoczenia.
O, ktoś na wózku inwalidzkim.
To wszystko jej sprawka.
What?
Kim ona jest? Cóż, ja też nie wiem. Wszystko co wiem to, że jest jakąś złą istotą. Było to związane z japońskim mitem, o którym słyszałem. Nie przypominam sobie zbyt wiele, ale wiem, że możecie zabrać gdzie tylko zechce. Mm.
Dlatego my się co chwilę teleportujemy.
W końcu ci, których zaatakowali, zaatakowała, popadli w obłęd. Jestem pewien, że słyszałeś już jej naśladowców. Jestem tu za, zbyt długo, nie możesz uciec. Próbowałem już wiele razy. Okej.
My damy radę. My wiemy, jak się ucieka.
Ale, ale może mnie zabrać w każde miejsce, jakie chcę. Hmm.
Chucken.
Tak?
Y tak.
Wlazłeś do windy? To idę za tobą.
Chodź. Tam jest inne piętro. Backroomsowe? Może bardziej takie? Nie.
Albo po prostu się cofnęliśmy.
A my weszliśmy do windy?
No, wyszliśmy.
Dalej uważasz, że się cofnęliśmy?
No, no nie. Ona tam jest. O, chodź, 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 chodź.
What? Nie!
No czemu nie pobiegłeś za mną?
Bo się wystraszyłem jej.
No kurde.
Goni cię!
Wiem. Dlatego biegnę przed siebie. Dotarłem do jakiejś windy, spierdzielam.
Ja też biegnę.
Jestem w windzie, jestem w windzie. O.
Where we... O.
Na końcu jest winda.
Wiesz co, po prostu ją wyminąłem. I tyle.
O, no widzisz. I, i czego się bałeś?
Ta, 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 a ma muzyczka z windy.
Siema, patrz.
Hello.
Mamy tutaj labirynt.
Oh fuck.
Musimy... Dobra, musimy obczaić trasę, którą byśmy szli, czyli z dołu idziemy prosto.
Y...
Potem myślę, że możemy skręcić w prawo i iść cały czas prosto. Przy ostatniej ścieżce, przy ostatnim zakręcie skręcić w lewo.
Aha. Mhm.
Yy, prosto, potem w prawo. Tylko nie wiem, czy gdzie jest exit.
Y, to trzymajmy się prawej ściany.
Stanowczo. Myślisz, że trzymanie się prawej ściany... W sumie, jak pójdziemy prawą ścianą,
No zobacz. Prawa, prawa, prawa.
to faktycznie trafimy, idąc cały czas prawą ścianą.
No zasada prawej ściany.
Dobra, to lecimy zasadą prawej ściany.
<laughs> Let's go.
Easy to będzie.
Ale ty prowadzisz, bo się znasz.
Dobra. Zasada prawej ściany, Admirosie. Zasada prawej ściany.
Aha.
<laughs> Robloxmenie. Ciemne korytarze. Grozy.
Darkness.
O!
O!
Ach, nienawidzę tych randomowych.
A chciałem powiedzieć tak, wiesz, ale tutaj spokojnie.
<laughs> Coś cię właściwie, no, przegoniło.
Jesteś pewien, że tu? What the fuck?
Um, wiesz co?
Co to jest?
Ja bym zawrócił.
Okej.
Po prostu. To, to coś łaziło na czworaka.
Okej, czyli...
Nie podoba... Nie podoba mi się...
Um, chyba jest tu blisko.
Ale nie wiem. Um,
Coś szura.
niezbyt mi się to podoba.
<gasps> Wyjście!
Widzisz wyjście?
Nie, ale światło się tu świeci.
Dobra, to cały czas prawą ścianą.
Może to jest wejście do backrooms. Nie, już nie idziemy cały czas prawą ścianą, bo uciekaliśmy.
No.
Okej, drzwi chyba nie ma co sprawdzać, po prostu musimy znaleźć wyjście.
Nie ma. Nie podoba mi się to, że w randomowych momentach latarka mruga. Czy tędy mamy iść?
Tu?
Chyba, chyba...
Chyba nie.
Ona idzie po suficie!
Gdzie?
Za nami! Zaraz ją zobaczysz, jak staniesz tutaj w tym miejscu.
Nie chcę jej widzieć.
Widziałeś?
What? Widziałem, widziałem urywek.
No, kuźwa mać! Jest ich dwie!
Tu jest jeszcze jedno.
No se jaja robicie.
What? Drzwi na końcu korytarza. O tak. Ach!
Yy, nie.
E, nie, to jest ślepy zaułek.
Ale dostałem jumpscare P N G. Czy tam J P G.
Raczej P N G. Bo miał dobrą jakość.
Nie wiem, ten mój był...
Dobra.
No taką średnią jakość miał.
<laughs> Taką średnią, no, takiej średniej jakości, bo takie mm, brakowało tutaj e, smaku grozy!
<laughs> O! Tego gówna brakowało.
<laughs> Dobra.
Jest!
Masz wyjście?
Nie, mam początek.
Aha, okej. To z początku weź zrób zdjęcie tej mapy.
Hmm. Pyk. No dobra. Zobaczmy. Hmm.
Ja już nie wiem, gdzie ja jestem.
No powiem ci, że ciężka jest ta mapa do przejścia. Okej. Yy, prosto. Cyk, cyk. Teraz tu.
O, widzę cię, widzę cię!
Tak, to chodź, ja, ja ci pokażę drogę. Teraz tu.
Dobra, panie przewodniku.
Teraz tu. <laughs> Nie wiem, czy ja dobrze prowadzę totalnie, wiesz? Teraz tu.
Nie używaj sprinta, bo jak ona się pojawi, to nie będziemy mieli jak uciec.
Mhm. I teraz prosto. <laughs> Zapraszam, zapraszam. I teraz tu.
Słyszę ją po lewej.
Prawdopodobnie mijamy teraz... W teorii możemy tędy, ale nie wiem, czy na końcu będzie przejście, czy nie będzie zamknięte. I teraz prawdopodobnie prosto i na końcu w prawo i to już będzie wyjście.
You sure?
Yep.
O, faktycznie, ej, jednak się przydało, że, że doszedłeś do końca.
Yep. Yeah! Good mapa. No.
Dobra, mamy to, mamy to, nie jest źle.
Huh.
O, znowu jesteśmy w ogrodach.
O! Piękne ogrody.
A ty nadal skina nie <laughs> masz.
No i nigdy nie będę miał w tym odcinku.
Klo klątwa znikającego skina. Gdzie ja teraz jestem? Te drzwi zawsze czuję, że muszę je otworzyć.
Drzwi!
Doors?
<laughs> To są dorsy.
Is, is, that, is that a doors reference? To nie jest prawdziwe, to nie może być prawdziwe, to musi być okropny koszmar.
No.
End of chapter one.
O. O! Czy to był chapter pierwszy?
Tak, to był chapter pierwszy.
Kurde. Ale poczekaj, bo to jeszcze nie jest koniec.
Nie było... Nie było źle, no to jest end of chapter one.
Boję się, że będzie jumpscare na końcu. A!
Proszę, masz jumpscare.
Widzisz? Mówiłem?
O, co to?
Mówiłem? What? Czerwony albo niebieski.
Czerwony albo niebieski? Powrót do lobby albo następny rozdział. A, dobra, no to co?
O!
Nie było źle, chociaż, chociaż przy, jak patrzyłem poprzednio, no ten remake, no powiedzmy sobie szczerze, dodał tej nutki grozy, w sensie, że ten, to całe rozmycie, to te całe efekty świetlne, nowy model e, antagonisty oraz e, zajebisty skin Admirosa dodały grozę <laughs> trochę w tej mapie, szczerze.
Było zabawnie. No mój skin jest śmieszny.
Dam, dam taką, takie siedem na dziesięć, bo mi czegoś brakowało, ale w drugi chapter zagramy, jeżeli wam się ten odcinek oczywiście spodobał. No, zostawcie fapkę. Do Admirosa wpadnijcie. Trzymajcie się. Siach!
Elo.